Ha, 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 normalnie aż wstyd się przyznać, no ale ja nie ukrywam tego, jestem ślepota, trochę ślepota ze mnie, no. I normalnie śmiechu warte, że ja przez te parę dni w ogóle nie zauważyłem ty-, tego rzędu przycisków. Pieroziomek mi w komentarzu napisał, że tam masz X-Bass nad, nad kasetą. Ja patrzę gdzie, a tu jest cały rząd przycisków. No, większość to jest do obsługi yy, chyba no, wszystkich źródeł cyfrowych, foldery i takie tam. No ale jest ten X-Bass. No jak ja mówiłem, że on gra coś jak yy, no N B dwieście, tyle że ma soprany, czyli lepiej, tyle że bez podbicia basu. No to już jest podbicie basu, no. <laughs> Czyli on jest lepszy od N B dwieście, bo nie dość, że też ma podbicie basu. No nie wiem, czy takie yy, jak w N B dwieście, bo N B dwieście być może przez to, że jest bardziej rurowaty, głębszy, po prostu większy, masywniejszy. Yy, nawet jeśli ma takie same głośniki basowe, to może mieć odrobinę więcej tego basu, ale zdaje mi się, że mocowo to jest to samo, tylko tam, tam podają sześćdziesiąt watów, a tutaj osiemdziesiąt, bo być może tutaj jeszcze wliczają te głośniki wysokotonowe i stąd się bierze te osiemdziesiąt, te osiemdziesiąt niby watów. Yy, bo głośniki niskotonowe wyglądają mi na identyczne jak w N B dwieście, czyli to jest niemalże to samo, tyle że z trochę chudszą budą, no. Ale to jest lepsze, to jest ładniejsze, yy, to ma więcej funkcji, bo ma ten magnetofon, ma te wskaźniki, to jest po prostu piękne. N B dwieście jest tylko rurą, no. Mm, której w dodatku się zrypało C D, no tam, no może da się je tam jakoś uratować, ale coś by trzeba było tam pogrzebać. Dlatego ja go sprzedałem pięć stów, myślę, że to tanio, bo ja za niego kiedyś tyle dałem, ale, ale dokupiłem do niego akumulator za prawie trzy stówy. Także już tego akumulatora kolesiowi nie wliczałem, po prostu odjąłem to, że ten napęd tam świruje i, i jeszcze w dodatku jak chciałem mu pokazać antenę, to się antena wyrwała, no znaczy wyrwała, no oderwał się tam jeden segment, można tą antenę tam wrzucić, ale już, już jest bezużyteczna. Tyle, że na szczęście N B dwieście no odbiera dobrze to radio. No ale jednak to te wszystkie wady powodują, że mm, no, że N B dwieście nie jest no, zbyt, zbyt solidny, no. Poza tym, że to jest jeden z niewielu sprzętów u mnie, które mają C D z M P trzy, no chociaż no, na-, nazbierało mi się ich już ich kilka, łącznie z tym to zostały mi jeszcze trzy, bo yy, no bo J V C N B dziesięć już, już czytał M P trzy, Soundmaster czyta M P trzy i Sharp G X M dziesięć czyta M P trzy.
N B dwieście, którego sprzedałem, przestał czytać, ale teraz mam w sumie cztery takie sprzęty, no bo kiedyś jeszcze miałem małego Panasonica, tego R X D pięćdziesiąt pięć chyba, czy jak on się tam zwał. No, który też był całkiem niezły, ale jakoś mnie nie fascynował dźwiękiem, z D T siedemdziesiąt pięć wcale nie, nie wygrywał. Chociaż mu, no niewiele mu brakowało, ale jednak D T siedemdziesiąt pięć gra przestrzenniej i to, że ma tą budę większą, to, że jest trochę głośniejszy, ogólnie trochę dynamiczniejszy, także dlatego tego D pięćdziesiąt pięć uznałem za zbędnego i go sprzedałem. Nawet w promocji. Trochę taniej niż dałem, chociaż ja go tam trochę dopieściłem, U S B wyczyściłem, bo jak go kupowałem, to, mm, to nie działało, ale dobra, bo ja tutaj przytaczam historię moich innych sprzętów. No, chociaż no w sumie tylko tych, które miały yy, M P trzy, no. No i, i U S B, no też. W sumie wszystkie te sprzęty, które mają C D M P trzy, mają też U S B. Bo i Soundmaster ma U S B, i Sharp G X M dziesięć ma, dziesięć ma, nie, J, stary, stary J V C N B dziesięć tylko nie ma U S B, on tylko z płyt czyta M P trzy. No ale dobra, nieważne, no. Yy, ważne jest to, że to ma jeszcze jednak to dodatkowe podbicie basu, które może na techniawach nie jest potrzebne, bo już gra za bardzo jak spuchnięty, ale na czymś łagodniejszym, na przykład na jakiejś elektronice, czy na jakiejś wokalnej muzyce, gdzie chcemy sobie trochę ten bas podbić, czy na jakiejś na przykład starszej muzyce, gdzie tego basu nie jest tak dużo, albo na, na przykład na jakichś słabiej nagranych kasetach jest możliwość dokopania tego basu i to robi robotę, no. Zobaczcie, jaką to robi robotę. Może go najpierw wyłączę i zobaczcie, teraz pokrętło dałem na full, dam troszeczkę głośniej i włączę podbicie basu. Zobaczcie, jak to działa. Bum. Ale wyłączam to, bo według mnie, przynajmniej na takiej muzyce, to jest zbędne, bo techniawa już i tak na tyle zdrowo łupie, a że jak już mówiłem, to nie jest jakoś tak mega schodzący w głąb y, sprzęt y, tym basem, nie jest taki głęboki, tylko taki trochę bardziej właśnie beczkowaty, taki trochę dudniący, dlatego zbyt duża ilość basu nie dodaje mu uroku, tylko trochę nawet psuje, także no ja ogólnie nawet jak jest zbyt mocna muzyka, to nawet tym pokrętłem. Poza tym, że no podbicia basu do tej pory w ogóle nie używałem, bo jak mówię, dopiero ziomek mi o tym powiedział. Jak ja mogłem nie zauważyć całego rzędu? No ale no co się dziwić, ślepota jestem, nie przyglądałem się zbyt dobrze. W pokoju mam półmrok i no nie zauważyłem czarnych przycisków na czarnym tle, no po prostu nie zauważyłem. Ja myślałem, że tutaj jest pustka, no. No, no naprawdę Przypał jak nie wiem. Dlatego też nie chcę, żeby mój kanał był traktowany zbyt poważnie. Możecie sobie mówić, że mam przepalone styki czy coś, ale ja mam... No, głównie mam przepalone oczy, no ja tak miałem od urodzenia, no ale... No to, że się tam czasem trochę motam, plątam, no to jest też kwestia nie, nieprzygotowania i tak dalej, bo ja powinienem najpierw sobie ten sprzęt przestudiować, nawet jakbym w instrukcji na obrazek spojrzał, to bym <laughs> zauważył, że tam są te przyciski, a, a mi się zwyczajnie nie chciało, także no trzeba do mnie trochę podchodzić z dystansem. Ja jak coś rozpracowuję, to rozpracowuję, kurczę, całymi dniami, a czasami nawet i dłużej. Ja nie potrafię zrobić jednej jakiejś długiej recenzji, dlatego to się robi taki trochę serial, no. Ale kto tam lubi te moje emocje, kto lubi te moje wpadki i, to, i, i tą moją plątaninę, no to sobie tam obejrzy, kto nie, to nie. No i nic. I no co, no w sumie no nie wiem, na czym by tu jeszcze przetestować ten bas. No nie chcę, nie chce mi się nic innego, na razie sobie słucham tych techniawek, lecę po kolei od jedynki do dwójki, bo mam tak te płytki z M P trzy popodpisywane. A że akurat się złożyło tak, że na pierwszych dwóch mam techniawy, bo wiem, że gdzieś tam na dalszych mam jakąś muzykę z Piratów z Karaibów, mam jakieś tam wszystkie albumy Michaela Jacksona i tak dalej, ale na razie nie chce mi się płytki zmieniać. Jedynie chciałem pokazać, że jednak tu jeszcze podbicie basu jest i dużo funkcji do obsługi źródeł cyfrowych, foldery, nie foldery. Nawet może jeszcze oblupuję sobie, dlatego się posługuję takim ustrojstwem, że czego nie widzę, to no tak, jest folder, folder, znaczy folder minus, folder plus. Jest rekord, czyli można nagrywać na U S B, czyli on ma tą funkcję, można nagrywać na U S B prawdopodobnie, bo jest rekord, przycisk rekord do źródeł cyfrowych. No i jest del, czyli kasowanie, jest mode, nie wiem, do czego ten mode służy, ale to prawdopodobnie też do źródeł cyfrowych, a być może zegar tutaj też się ustawia, nie wiem. Ale już nie chcę zbyt długiego filmu robić, także mm, no na tym chyba zakończę. Także zmykam, hejaski.